Czy Niemcy to chuje? No i tak, i nie, to tak jak w Polsce. Są tu lumpy, są popierdolńcy, a są też normalni. Mam paru sąsiadów Niemców i naprawdę dobrze się zachowują. Ze mną dobrze rozmawiają, jesteśmy nieraz przy płocie, piwko sobie pijemy, a są też tacy, dzisiaj byłem na rybach nad morzem, przypływ idzie, ja sobie tam podjeżdżam, już widzę pięć, pięciu Niemców stoi, jeden przychodzi do mnie i mówi halo, halo, mówię do niego halo, on już do mnie, byłem chyba dwadzieścia metrów od niego z lewej strony, on do mnie mówi, czy nie mogę iść dalej, bo jest przypływ i będą mi ściągać te zestawy na jego, na jego miejsce i poplącze się to wszystko. A ja do niego mówię, ja wiem, gdzie są jakie prądy i tak dalej, nie? Wiecie, o co mi chodzi. I mówię, a nie rzucam aż tak daleko, żeby do ciebie poleciał mój ołów sto siedemdziesiąt gram, najmniejszy, jaki mam. On do mnie mówi, no ale wiesz, uważaj, bo tu jest dużo muszli, nie? Bo wiecie, chodziło mu o ostrygi, te, które są poprzyklejane przy brzegu i po prostu, po prostu y, zahaczasz o to i musisz zerwać po prostu zestaw, nie? Bo przypon strzałowy ma pięćdziesiąt na przykład milimetrów, a żyłka główna czterdzieści albo czterdzieści pięć. No i też są takie chuje. I właśnie takich kurwa nie lubimy.